No dobra, Darksiders. Postaraj się tym razem nie dać ciała. Spróbujesz? Prawie dobrze. Kurna, dostał czy... Nie, chyba nie. Okej. Oj, zniszczyłem jakiś monitorek. Jak mi przykro. Dobra, czy to wszyscy? Jeszcze nie. Hmm. Teraz pytanie, czy ktoś tu jeszcze jest? Nie wydaje mi się. Sprawdźmy za tym statkiem. Eee, nie. <clears throat> A w tej stodole? Eee, również nie. Gdzie żeś ty? Już nie mogło ich dużo zostać. No nie no. Dobra, zacznę jeszcze ten domek. Też nie. Ho. A to cwaniaki. Dobra, jeszcze raz do środka. Jest. A, widzicie, przez ten cały dym ja go nie widziałem. Darksiders, kurna. Dobra. Spieprzaj. Masz za mało już punktów, żeby... A, tak się rzucać na niego. Ty. Pomożesz mu, w razie czego. <clears throat> Dobra, teraz go widzisz normalnie. Mhm. I przy strzelaniu przez dym też celność jest słabsza. Pogarsza się. Nie, bo nie będziesz mógł się schować. Teraz ty, chodź tu.
Spróbujmy. No. Jeszcze komputer jakiś oberwał. No, tym razem wszyscy. Dobra. Co my tam dostaliśmy ciekawego? Ciekawego nic, ale... Za to do sprzedaży trochę rzeczy. Jezu, po co mi tyle tych granatów? I takich prawie nie używam. <clears throat> Yy, trupki. Też za dwie mogę sprzedać. Small lunch. dwanaście ich jest też, też trochę mniej. Blaster, tego nie będę sprze- sprzedawał, bo to się jeszcze może przydać. To jest dobra broń. Nie wiem, czy to jest do czegoś... Nie no, jest potrzebne. <clears throat> Na pewno do statków nowych. Alien Food, Alien Entertainment. Za to to. <clears throat> Przepraszam. Chyba nie jest specjalnie. O, sprzedajmy. osiem tego. I trzydzieści tego na przykład. Tak sprzedaję, bo kasy mi się trochę przyda więcej. No, z tego co widzę, już niedługo będziemy mieli kolejny warsztat i dekoder. A jak tam? Nie to. Średni. Hmm. Mamy coś lepszego do wynalezienia. Aha, trzeba będzie to Alien Origins wreszcie się za zająć tym. I prawdopodobnie będziemy musieli się zająć trochę w końcu łapaniem ufoków. Tych ważniejszych. Trzeba złapać lidera i komandera, czyli dowódcę. Tak, dobra, na razie nie zostanie nasz ostateczny samolocik. O, jest, dobra. Co my tu produkujemy? To możemy teraz zwiększyć liczbę inżynierów pracujących nad tym zleceniem, co znacznie przyspieszy produkcję. Aha.
O, o. Tak. Ha. Właśnie została nam zniszczona baza. Poczekajcie. Okej, zrobiłem tak, że przeniosłem trochę żołnierzy do tej bazy, do obrony. Ale niestety no, nie pomyślałem, kurczę, o tym, że tak szybko nas znajdą. Z drugiej strony nie podoba mi się to dlatego, że jak już raz znaleźli tą bazę, to będą ją co, co jakiś czas atakować. No ale cóż, trudno. W każdym razie mamy teraz tutaj ośmiu, ośmiu żołnierzy, jeden jest ranny niestety. Czyli tak naprawdę jest siedmiu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, tak. Wszyscy oczywiście z najlepszymi pancerzami. Mają też ciężką plazmę do swojej dyspozycji. Baża, baza nie, baża. <laughs> Baza nie jest duża, więc bo jakby sama misja obrony bazy wzoruje się na tym, jak wygląda nasza baza tutaj. Tak więc dużo nie będzie miejsca, gdzie ufoki będą mogli się schować. No cóż. Niedobrze jest, ale no, kiedyś musiałeś zostać. Tutaj sobie zamówimy jeszcze ze z-, tam przyniosłem. Ile tutaj teraz jest żołnierzy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć. Tak do dwunastki to ze trzy osoby jeszcze. Trochę więcej tych pancerzy by się przydało. Z sześć sztuk. O. Okej. Dobra. Ciekawe, co za w ogóle która rasa nas tam zaatakowała. A, dobra, teraz mamy dopiero workshop. Teraz mogę zmienić. Dobra, cztery dni. A atak powinien nastąpić za chwilkę.
Uuu. Czyżby nie zaatakowali tym razem? A bo to był właśnie ten, ten statek U F O, który leci. Zaraz zresztą spójrz, spójrzmy. Czy on leci w kierunku naszej bazy? Chyba nie. Dobra, spróbujmy go zestrzelić. To jest jakiś bardzo duży statek. A jest ni-, niestety jednak leciał w stronę bazy, ale tym razem możemy się bronić. Okej, to pierwsza nasza misja, y, z obroną bazy. Chwileczkę, czy ty nie byłeś ranny? Ranna? Kurna, bo dałbym mu wtedy pancerz, a musiał wyzdrowieć, no. Cholera jasna. Dobra, trudno. Ten nie ma amunicji dodatkowej. No dobra, musimy sobie poradzić. No i widzicie, mapa tej misji wygląda to tak, tak jak ma-, mapa bazy w, w tamtym, nie, w tym oknie strategicznym głównym gry. Przede wszystkim save. Przypuszczam, że to się nie obędzie przez, bez kilku, e, zapisów i odczytów. Ufoki chyba przychodzą z hangaru zawsze. A może nie, nie z hangaru. Skąd przychodzą ufoki? Stąd chyba. Nie pamiętam już. Niestety nie pamiętam. Ale tak mi się wydaje, że przychodzą albo z hangaru, albo z tego centralnego, tego głównego pomieszczenia. Access lift tak zwanego po angielsku. Tak więc trzeba po prostu obstawić to pomieszczenie. Oha. No tak jak mówiłem. O, i Snakemani, dawno ich nie było. Z tym, że z, ze Snakemanami zawsze są chrysalidy, a tych już nie lubię. Zdecydowanie ich nie lubię. Dobra, osłaniajcie sobie plecy, bo oni mogą też tutaj stąd wyjść, prawda? Założę się, że już do hangaru kilku weszło.
Gdzie wy jesteście, u diabła? Aha, na jakimś piętrze. Mm, schody są tu. W każdym razie najważniejsze, żeby nie dać siły tym ufokom roz-, rozejść po całej bazie, bo wtedy trzeba będzie ich szukać. A jest tutaj dużo, jak widzicie, małych takich pomieszczeń, w których mogą się chować. I to będzie upierdliwe strasznie. No bo to są wszyscy, którymi mogę się ruszyć. Tak więc zapiszmy. Zobaczmy, czy chrysalidy jakieś nie wylezą nagle. Nie. Jeszcze nie. Za to słyszeliśmy otwierane drzwi, więc zaczynają się rozłazić. Powoli. Czego tam nie widzisz? Dobra, cofnij się troszkę. Ty pójdziesz z nim. Hmm. Dobra, spróbuję otworzyć. Dobra, jest. Niech ten może strzeli lepiej. Oby tylko nie trafi. Właśnie. Lepiej zapiszę. <laughs> Bo jeszcze trafi swojemu w plecy. Dlatego byśmy nie chcieli. Ale nie niszczyć bazy! To jest wasza baza, nie niszczyć jej. Jeszcze ty możesz spróbować. O Boże, prawie trafił swojego. No. Tak lepiej. Cholera, to się nie może schować. To nie jest dobrze. Mam nadzieję, że ci cię osłonią w, w razie czego. Ty musisz bardzo uważać, bo <laughs> bez pancerza łatwo zginiesz. O, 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 o. Gdzie on polas? Gdzieś tutaj. Wicek chyba powinien go. Dobra, zapiszę, bo on może strzelić, jak ja wyjdę za rogu. Ale nie strzelił, dobra. Jego strata.
Dobra, malinator. Spójrz na tutaj, nic. Ha. Tu też. Czyżby hangar jednak? Tak. Już jednego widać. O Boże, trzech. O jasna cholera. Chowaj się. Jakby to ich... O! Gdzieś się skryli. Dobra, to zaczekamy na nich. Nie będę tam wyłaził. Bo to może źle się skończyć. Dla całej naszej załogi. Dobra, save. I zobaczmy, czy ktoś nam wylezie pod celownik. Wylazł. I to jest chyba jakiś ważniak. Bo widzę, że ma blastera. Wyrzutnie. Dobra, spróbuj. O Jezus Maria! Czemu ja nie zapisałem gry? O Boże, kochany, dobra. Okej, tym razem pozbyli się go już w kolejce obcych. Tutaj leży gdzieś. Uff. Ale czułem, że coś będzie nie tak, jak mu dam, żeby celował, żeby strzelał w tą stronę, to on zacznie napierdzielać po swoim. To jest typowe dla nich. I tak jak w obcych czasem nie trafiają, to w swoich kurde zawsze trafi. Możesz ty. Nie! Fuck you! Nie to chciałem włączyć. Genialnie. Malinator, ty masz cela.
O. Tak, to też lubię. No i zobaczcie, co za jędza. Dobra, ten się już dalej niech nie rusza. Bo jeszcze oberwie. No dobra, i teraz czekamy. Zabije kogoś, czy nie zabije? Dowiemy się w następnej części.